Like you, be strong to hold the powers of the sun.
Nie zapomnij zostawić łapki w górę, dzięki. Adam i Olga dostają sprawę śmierci mężczyzny, którego znalazł jeden z pracowników wysypiska śmieci. Na miejscu dowiadują się od techników, iż ofiary nie można zidentyfikować, ponieważ nie znaleziono przy nim żadnych dokumentów, a ciało jest masakrowane. Ta wiadomość policjantom nie pomaga. Na samym początku śledztwo stoi w miejscu i muszą czekać, aż ustalą jego tożsamość. Gdy w końcu poznali jego personalia, jadą do domu ofiary. Od partnerki dowiadują się, iż dzień przed śmiercią uprzedził ją o nagłym wyjeździe do pracy za granicą. Podczas śledztwa Olga i Adam odkrywają, że Denat miał wiele tajemnic i był typem człowieka, który lubił ściągać na siebie problemy, a przez nie został brutalnie zabity. Potem jak do Adama zgłosił się policjant z łódzkiej drogówki, zajmował się wypadkiem Wojtka i dostarczył mu dokumentację, która jednoznacznie zaprzecza wersji przedstawionej przez prokuraturę o nieszczęśliwym wypadku. Boguszowi udaje się namierzyć podejrzanego o zabójstwo swojego brata. Okazuje się, iż mężczyzna ma szerokie plecy. Pomimo tego Adam nie zamierza odpuszczać. Postawił na szali własne życie, byle tylko poznać prawdę o śmierci bliźniaka i go pomścić. Nagrywam ten film jeszcze przed pierwszym odcinkiem nowego sezonu. Słowo klucz w tym podsumowaniu będzie pomścić. Właśnie między innymi dlatego policjanci z automatu są odsuwani od takich spraw, chyba że oglądamy policjantki i policjanci, to wtedy wygląda zgoła inaczej. Wiem, Adam prowadzi nieoficjalne śledztwo, prywatne zwał jak zwał. Obawiam się, że jeśli ten gość okaże się tym, kogo szuka, to rzeczywiście zemsta będzie taką, jaką każdy z nas sobie mógł wyobrazić, a nie, że posadzi go do więzienia. Bogusz ewidentnie chce go pomścić, a nie znaleźć typa typiarę i wsadzić do pierdla na długie lata. Mam nadzieję, że wybierze tą drugą opcję, niż bawić się w samosądy. A jeśli wybierze samosąd, to Olga czy ktokolwiek inny wybije mu ten pomysł z głowy. Daj koniecznie znać w komentarzu, czy Adam może posunąć się do samosądu?
Oh, gonna give it a shot. Only one of me to shield you all from the enemy.